No i witam w serii sklepowej. Dzisiaj zaglądamy do Lidla. Co tam nowego słychać? Jest poniedziałek, 30 czerwca. Tu mamy gratis 1 plus 1 czekoladę dubajską gratis. 16 zł kosztuje, czyli wychodzi jakieś 7,50 za czekoladę. No widać, nikt tego nie kupuje, skoro takie promocje robią. Tutaj mamy arbuz z 6 na 2 zł za kilogram, tylko że w Lidlu nie kroją arbuzów. Pomidory malinowe są też w dobrej cenie. No i idziemy dalej. I tu zaczynamy. Tu jest tydzień grecki w tym tygodniu. Mamy tutaj papryki grillowane po 10 zł w słoiku. Tu są różne te papryki. Papryczki pepperoni za 11 zł. Też są i jasne, i ciemne. Oliwki kalamon i oliwki zielone. Jedne są za 7, drugie za 10. Te kalamon to nie, tutaj te różowe to jest chyba te kalamon. Takie podłużne. No i zielone później znajdę, bo szukałam, bo tutaj są papryczki. Byłam z Wiki i próbowałyśmy razem jakoś dojść do tego. No tutaj mamy te zielone oliwki. Tutaj mamy takie ciastka z nadzieniem. Tam jest, one są chyba czekoladowe takie, 150 gram. I to możecie sobie zatrzymać, tak jak zawsze mówię, i przeczytać. O smaku kakaowym i waniliowym z kremem kakaowo-orzechowym. No i skład możecie sobie też przeczytać, jak to kogoś interesuje. Tu są takie batoniki. Ja bym to już jadła, ja takie rzeczy lubię. Tu jest migdały. To chyba jest w miodzie czy w czym. Tu też zaraz skład może przeczytamy, jak się nam uda. Batoniki z migdałów. Oj, to było niżej. Sobie wyprostuję chyba to, żeby lepiej było. Batonik z migdałów. No i z migdały, syrop glukozowy, cukier, miód. Lubię takie rzeczy. Jest tam kilka tych rodzajów tych batoników. I tutaj mamy chyba normalne orzeszki. Z takich orzeszków ziemnych. O, ja już bym to jadła, naprawdę. Lubię takie rzeczy. No i jeszcze są pistacjowe. Z pistacjami. Także jest fajny wybór. Tam w ogóle zauważyłam z Wiki, że większość rzeczy byśmy jadły. Chyba nam pasuje grecka kuchnia po prostu, z tego wynika. Tutaj są, tuńczyk jest takim w normalnym chyba tym sosie i drugi był chyba z cytryną i i bazylią, o ile się nie mylę, ten drugi. Oregano, nie bazylią, tak. 160 gram takie opakowanie. Próbuję znaleźć opis, ale opis jest z boku. Wędzony tuńczyk pasiasty, jednolity w oleju słonecznikowym. A ten drugi jest w oleju słonecznikowym z sokiem z cytryny i oregano. Tak. Tutaj mamy fasolę lub bakłażan w takich puszkach. Tak to wygląda. 280 gram. I tu jeszcze jest coś innego. Tu są takie jakby batoniki z liścia winogron nadziewane chyba ryżem. Takie jakby gołąbki, można powiedzieć. A tu jest baklawa. To jest takie słodkie ciastka jakieś. Jak patrzę na obrazek, bo nie jadłam tego, też bym to jadła. Także chyba pasuje w tamte rejony. I w ogóle lubię włoską i kuchnię. Ciastka z ciasta filio z orzeszkami włoskimi. Mówię, że o, jest tam olej palmowy. Żebym pasowała tam i lubię takie rzeczy. Lubię różne pizze, różne makarony, takie rzeczy. No ale wiecie dobrze, że staram się unikać. Nie, żebym nie jadła wcale, ale staram się przynajmniej. Tu są takie fajne batony migdałowe po 3,50. Tu są sezamowe. Pamiętacie, takie sezamki kiedyś były mniejsze. Tu jest taki grubszy ten baton sezamowy. Tu są takie batony z białego, jak mi to Wiki mówiła, nugatu białego. Jedne są z migdałami i tą żurawiną, a widzę, że tam jeszcze trzecie są, a nie popatrzyłam, jakie te trzecie są. Te są skórka pomarańczy i orzeszki i miód oczywiście, a te trzecie nie wiem, bo nie zaglądałam, teraz dopiero widzę, że są też. Trzeci rodzaj. Tu mamy chałwy. I jest chałwa taka waniliowa, czekoladowa i chyba pistacjowa. Ceny widać się, ale różnią. Sezamowa zwykła jest 10 zł, później ta o smaku kawy jest 12, a tutaj 13 ta pistacjowa. No. Gramaturę chyba tam było widać. Tutaj mamy też jeszcze chałwy, ale inne za 6 zł.
250 gram. Nie wiem, jaka tam była gramatura u góry, ale można sobie zatrzymać, pewnie i na cenie można tam dojrzeć. Zwłaszcza jak oglądacie na telewizorze, to to jest dosyć powiększone. Ja tutaj mam małe okienko, mały podgląd, także nie wszystko tak widzę, żeby Wam dokładnie powiedzieć. A też nie pamiętam, jak to nagrywałam. Te chałwy też są w różnych smakach za 6 zł. To taki grubszy baton, nie? Za takie 250 gram. Tu takie duże słoje oliwek. Był czas, że kupowałam takie duże słoje. Tutaj mamy właśnie ten makaron orzo, jak ryż. I tutaj znowu takie dobroci, orzeszki. One są po dwa pakowane, 5 zł. I takie orzeszki w miodzie. Dwa batony po 140, znaczy 140 gram, 2 razy 70 gram. Idziemy dalej. Co my tu jeszcze mamy? Tu Wiki powiedziała, że to nie jest nic greckiego, więc dlaczego by tu miało być? Ale jak powiedziała, że nie, to nie oglądamy. I tu są jeszcze takie orzeszki w posypce cacyki, o smaku cacyki. 200 gram. Tak to wygląda. Taka posypka i to chyba też jest tak jakby polewa, czy coś takiego. Zaraz znajdziemy tutaj po polsku. Zaraz Wiki mi to rozprostuje i pomoże, bo tak jedną ręką to wiecie. Gdzie ten polski? Tu. Orzeszki ziemne prażone w cieście, przyprawione o smaku cacyki. No, to w cieście są. No i... A tutaj jeszcze na lodówkach są też jeszcze te greckie rzeczy. I tutaj mamy ser feta. Dwa rodzaje, tam zdaje się tego sera feta były. W tej samej cenie. Tu jest ser feta na grilla. Się nadaje. 220 gram. Ona chyba po 12 zł tam była cena, o ile się nie mylę, ale możecie wrócić sobie i jeszcze raz zobaczyć. Tutaj mamy halloumi i też tu jest z papryczkami chili, a drugie jest chyba z jakimś ziołem, nie wiem czy z bazylią, z miętą. Tak. I tutaj jeszcze mamy, tu jest z bazylią, to dobrze pamiętałam. Tu są takie papryczki, taki zestaw oliwki, papryczki.
Zestaw 6 różnych. I można kupić też to osobno, to są antipasti. Tak to tak jest napisane. Tu mamy ser dojrzewający jakiś w takim sosie z papryką, ale były, widzę tam też różne smaki. A tutaj mamy papryczki pepperoni, też miks. 230 gram, no 150 samych papryczek. Średnio ostre papryczki pepperoni zielone z nadzieniem. A tutaj są też jakieś z nadzieniem, ale mniejsze. I tam są też trzy. Tu są takie czerwone z nadzieniem. Trzy rodzaje właśnie tego były. Te antipasti. Na dole mamy jogurt w stylu greckim. Zdaje się, że z jakimś wkładem jeżynowym chyba. Tak, 4 opakowania tam, o ile się nie mylę, są w tej paczce. Tak razem spakowane. O, jogurt typu greckiego z wkładem jeżynowym. 4 razy po 125 gram. No też bym to jadła. Tam mi Wiki pomagała, bo tam ludzie za mną stali, chcieli coś kupić i <laughs> troszkę blokowałam. Tu mamy cacyki. 250 gram. Jakby ktoś nie wiedział, to to jest sos na bazie jogurtu i siekanych ogórków z oliwą z oliwek najwyższej jakości. A tutaj, co my tu mamy? Ser dojrzewający, taki większy niż wcześniej. Wcześniej był w słoiku, tutaj mamy w takich pudełkach 520 gram. Deser śmietanowy obok był, ale go jakoś chyba przeoczyłam. Tu jest musaka, zapiekanka za 14 zł. Tak to wygląda. I to jest musaka zapiekanka z sosem pomidorowym i mięsem mielonym wołowo-wieprzowym, sosem beszamelowym, smażonym bakłażanem i ziemniakami. Ktoś nie ma pomysłu na obiad, to sobie może wziąć takie coś. Tutaj mamy jakiś ser z ziołami. Owczy ser z ziołami tutaj jest.
150 gram. Ser z mleka owczego. A tutaj, co my tu mamy? To był ser owczy za 8 zł, a tu krem z serem feta. I tutaj jest, dipy takie są. Z ziołami. Tu jest z bakłażanem chyba. I taki normalny, czysty. Tam na dole jeszcze są takie właśnie sery na grilla. Halloumi w panierce. Zestawy oliwek. A tutaj są te torebki. Wiem, że na reklamie było dużo więcej z Wittchen, ale jak my przyszłyśmy, to już były tylko dwa rodzaje. Był plecak i jeden rodzaj torebki. Na reklamach widziałam więcej tych torebek. Wydaje mi się, że było kilka wzorów, został tylko jeden. Jest z tym z paskiem długim. W środku jest jedna kieszonka na zamek i druga normalna taka. No bardzo fajne takie, to jest takie w takim stylu jak Wiki lubi. Ona ma zresztą podobny koszyczek, tylko że nie z Wittchen. One są ze 160 chyba, nie, ze 150 na 100 przecenione. I te plecaczki też takie koszyczkowe jakby, chociaż tył mają taki skóropodobny albo skóra, nie wiem co to jest. To jest takie koszyczkowe tutaj ten przód. Mamy tutaj kieszonkę, no i ta kieszeń główna. I tam chyba też od środka będzie jakaś mała kieszonka na zamek, być może. Z tyłu nie ma żadnej kieszonki. Fajny taki letni plecaczek, bardzo mi się podobał. I plecaczek, i ta torebka. Także już tylko tyle zostało. Nie wiem, czy jak pójdziecie, czy jeszcze jakieś będą. No, zależy od Lidla, jak tam ludzie kupują, ale w sumie bardzo mi się podoba ta torebeczka. No. Wiki mówiła, że wszystkie pootwierane są, tak jakby nie można było jednej otworzyć i zobaczyć, jak wygląda, nie? No tutaj deski są takie na sery, nie tylko na sery, ale obrotowe fajne. Można podać pizzę, można podać sery na to, deska serów. No i jeszcze Wam pokażę, Wiki ostatnio sobie kupiła takie właśnie klapki z Esmery czy Esmara, też właśnie w Lidlu, ale już dzisiaj ich tam nie widzieliśmy. A tutaj jeszcze przy kasach są takie jajka niespodzianki dla piesków i kotków. Jest zabawka i smaczek w środku. I to jest w cenie 17 zł. Warte sprawdzenia. No.
No i to już wszystko dzisiaj. Dziękuję za ten czas poświęcony na oglądanie mojego przeglądu półek i zapraszam oczywiście na następny. Następny będzie być może Aldi, a być może Rossmann. Jeszcze zobaczę. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję. Bajo, bajo i pa, pa. Do następnego filmiku. Pa!